Skurwy córko, skurwysynu, zapraszamy was do młynu, bo w Watasze wciąż się dzieje. Mamy Żydów, sztonki geje, matkojebców, flegmatyków i kaleków mamy sporo, nawet z nimi ostre oro. Jeśli nawet to zbyt mało, lepszy content by się chciało, to dla ciebie specjał mamy, razem mać ci wyruchamy. Poczujesz się jak u siebie, tata w tobie, a ty w niebie. Piękna sprawa to przyznaję, każdy chętnie donate daje, szczury chętnie go przyjmują, bo na rozwój potrzebują. I nadzieja w nas się tli, bo przyjeżdża TLI. Łatwo poszło, łatwo przyszło, no cóż powiem, głupio wyszło. Zza portalu strumieniami się wylewa brud z archami. Nie ma rady, tak żyć trzeba, przecież sandbox to ameba, nic nie robią tym pajacom, mój szacunek na tym tracą. Ale jebać te problemy, bo my mamy creme la cremy, S przewozy na encikach i przewaga grupy znika. Temat gildii rozwijając, ją opisać się starając, wspomnę tylko o podatku i podatku od podatku, oczywiście na oddanie, bo refundy, drogi panie, w naszej gildii są spełniane. Ciekawe, kiedy ja dostanę. Morał prosty tu wynika, encik lepszy jest od dzika. Ale czasem nawet enta spotka Achillesa. Jeszcze jedno info wtrącę, mamy w gildii swej pogromcę, kto pogromcy ciut nie zazna, przy nas wychodzi na błazna. On posiada pitos w młynie, wartki strumień hajsu płynie, także prości o daninę, przy tym robiąc słodką minę. Były gildii szef ubogi, który miał króciutkie nogi, z krzesła niczym dziecko zwisa, bym zapomniał, jebać disa. Aktualnym guildmasterem, naszym szefem, nie frajerem, jest mózgokiep, pielęgniarka. Woli kurwa grać se warka, ale ostatnimi dniami gra w Albionka z kolegami. Wspomnę też o prawej ręce, której kiedyś łeb ukręcę, mianowicie o Sztoneczku, naszym gildyjnym słoneczku. W Sztonce szybko znajdziesz druha, on też nigdy nie zarucha. Mamy też trzech kapitanów, sam należy do tych panów, tak więc zacznijmy od końca. Chłopa, co nie widział słońca, siedzi sobie na fame farmie, tam skilluje swoją armię. O cycuszku tutaj mowa, egzekutorów nam chowa. Next w kolejce jest Dragonek, nasz flegmatyk spokoziomek, ciężko o nim coś napisać, w gildii nie chciał się popisać. W sumie po co go trzymamy, przecież maskotkę już mamy. No i wreszcie nasz poeta, wochu chuj nie mele peta, szef na trzewy, kozak w necie, co wy więcej wiedzieć chcecie. Tak więc wszystkich zapraszamy, chlebem, solą powitamy, pokażemy nasze włości. Dobra, koniec, bo mam dość.